Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale AdaśPlus. My tutaj jesteśmy i mam nadzieję, że nie zabłądziliśmy. Jeśli by się okazało, że zabłądziliśmy. <laughs> To były, powiem jednym słowem, było ciekawie. Czekajcie, tutaj? Nie, to my byliśmy chyba koło tego bardziej lasu, tam gdzie ruiny portalu, to chyba musimy wejść wyżej, bo co, trochę się zgubiliśmy. Choć chyba my jesteśmy na tamtym wzgórzu, nie wiem. Pójdziemy, zobaczymy, najwyżej będziemy, tak jakby to nazwać, koczować na tym. Będziemy sobie robić małe schronienia z tego, co tutaj będziemy mieli. I na pewno wykopiemy trochę kamienia, zrobimy piec, przepieczemy tą surową wołowinę. Ale najpierw chciałbym się przeprawić przez wodę i sprawdzić jeszcze najpierw. Są tu gdzieś zombiaki, utopce. Nie, ale i tak lepiej szybko stąd zmykać, bo nie wiadomo, czy jakieś tu nie przypałętają. W sumie byśmy sobie z nim poradzili, ale po co walczyć, jak nie musimy. My się przeprawimy, póki możemy. Przez taką małą rzeczkę. Tutaj chyba trochę źle się wygenerował świat, nie wiem. Trzcinę bierzemy. Trzcina maksymalnie rośnie na 3 kratki, ale ja nie niszczę tego ostatniego, bo jak znowu tu będziemy, to po prostu ona może znowu tutaj rosnąć. Teraz będzie rosła dalej. Jakbym zniszczył, to ona już by nie rosła, bo by nie było. Ale dobra, wracamy, wracamy, wracamy. Wracamy. Szybko, bo nie chcę przespać kolejnej nocy poza domem. No i zajmiemy się budowaniem kolejnego domku. W kolejnym odcinku, myślę. A uwaga, ten domek, to was może bardzo zdziwić, będzie na drzewie. Zrobimy sobie taki mały domek na drzewie. Na taki pomysł wpadłem. Będziemy musieli poszukać odpowiedniego drzewa. Choć chyba tam takie jedno, które jest blisko bazy, naszej bazy, już bym tak to nazwał. To jest ok. Dużo kwiatków. Kawałek zimowego biomu. Już jesteśmy blisko.
Weźmiemy jednego kwiatka. Barwnik nam się przyda, żeby zabarwić kolejne łóżko, które zrobimy sobie. Niektóre te łóżka, które robię, kwiatek, nasionko. Nie, to nasionko już chyba miałam, dobra. To chyba no wyleciało z głowy, co mówiłem, a wracając, że domek na drzewie, to tak będziemy robić domek na drzewie, o ile znajdziemy naszą bazę. Pójdziemy do zimowego biomu, bo stamtąd powinniśmy widzieć portal. Powinno być widać portal. Jak znajdziemy portal, to jak pójdziemy do portalu nawet, jak nie będziemy wiedzieć, gdzie jest nasza baza, to powinniśmy znaleźć już po prostu drogę od tego portalu na pewno. Bo tutaj dużo jest takiego płaskiego terenu, jak widzicie. Idziemy, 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 szybko biegniemy, szybko biegniemy. Idziemy, idziemy, szybko biegniemy. To sobie zobaczymy konik, ile ma żyć. Ja tam malutko. Więc sorry koniku. Robimy to tylko i wyłącznie dla skóry. To masz małe życie, ale małe... No, w sumie pozbawiłem mamy małego konika. W sumie skoro był mały konik, to mogłam tego nie robić, ale jakoś sobie poradzi. W końcu dorośnie. Dobra, jesteśmy w zimowym biomie. Takim... Widzicie to? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? To jest koza. To jest koza. Wiecie, jak ciężko spotkać w Minecrafcie kozę? Ja pierwszy raz w Minecrafcie chyba spotkałem kozę, a gram już bardzo długo. Czy tam może jeszcze kiedyś. Naprawdę. Pierwszy raz w życiu spotkałem kozę. To w takim małym zimowym biomie. No super. Nie wiem, niestety co ja daję kozy. Przydałoby się druga, to bym mógł je rozmnażać. A choć nie wiem, czy kozy da się rozmnażać. Czekajcie, tam kwiatki, to. Czekajcie. O, dobra. Udało się. Myślę. Chyba jeszcze coś nas zdąży zabić, zanim dojdziemy do domku. Ale myślę, że się udało, że nam się udało.
Już domek na horyzoncie. Myślę, żebyśmy zrobili na tym drzewie wielkim nasz domek. Na drzewie. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podoba na kolejny odcinek. Bo w tym domku, jak wiecie, nie chciałbym mieszkać. Może go przerobimy na automatyczną przepalarkę później, będzie tutaj. Ale to nie będę na razie mówił, co to jest automatyczna przepalarka i tego typu rzeczy, bo przecież jeszcze tego nie mam. Tutaj mamy surowe żelazo i surowe złoto. Tutaj był ten węgiel drzewny. Dobrze mówię? Nie, tutaj nie ma go. Tutaj też go nie ma. Ani tutaj, to gdzie on jest? Przecież powinien gdzieś tu być. Ja zbieram na strzały. Dobra. Nić. Jeszcze jedną nić będziemy mogli zrobić łuk. No ale gdzieś tutaj powinien być. To nie ma, to nie ma. Trzcina cukrowa. Okej, już noc zaraz będzie, bo słońce zbliża się ku ziemi. Tej zboże urosło? Nie. Dobra, teraz idziemy przepalić. Co ja tutaj. Nie, nie wstawiłem. To jeszcze raz. Potrzebujemy jedzenia dużo, żeby przeżyć w tym Minecrafcie. Skóry mamy już naprawdę dużo, bo 21 skór też nie jest jakoś tak nie wiadomo ile, ale jest całkiem sporo. Prześpimy się jeszcze w naszym domku. Krówki tam żyją, dobrze. Niech tam się przepala. A my idziemy spać. I przeżyliśmy kolejny dzień w Minecrafcie. Myślę, że w tej serii na pewno chciałbym dobić do 100 odcinków. A wiadomko.
Dobra. Nożyczki, nożyczki, bo to też jest jakieś takie większe, trochę większe znalezisko. Brązowa owca już ją mieliśmy, ale jeszcze nie mieliśmy żelaza, żeby zrobić nożyczek. Czekaj, owieczko, my cię ostrzyżemy. Dwie. Mogło być lepiej. Szybciej, owieczko, szybciej chyć trawkę. A my czekając, aż owieczka nam odrośnie, bierzemy pszenicę, bo trochę jej tutaj nam urosło. Niestety chyba nie musiałam nie zebrać nasiona, bo nie mogło być tak, że tylko 3 nasiona. 4 pszenic. Halo, nasionko. Dobra, zniszczymy to. Mamy tu. Oho. No. Trochę teraz udało nam się odnaleźć drogę do domu. Myślę, że w tym odcinku przygotujemy rzeczy. Jeszcze pójdziemy zobaczyć, czy ta owieczka nam urosła. Nie, owieczko, szybciej, szybciej. To na odcinku zrobi jeszcze brązowe łóżko, wiesz? To możesz troszkę szybciej urosnąć. O, zjedz trawkę, tak. O, pięknie, bardzo ładnie. To już teraz tylko dwie wełny zawsze nam wypadają, no ale to i tak więcej niż jedna i no i tak to się bardziej opłaca deski. Musimy hop, hop, hop. I proszę Państwa, brązowe łóżko. Będziemy chyba chodzić z brązowym łóżkiem zamiast czerwonym, więc to łóżko chowamy tutaj. I mamy jeszcze tyle wełny, żeby zrobić dwa łóżka.
Więc hop, py, hop, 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 hop. Pewnie weźmiemy sobie, myślę, jedno białe łóżko, żeby mieć. Po prostu tutaj miałem barwnik. My jesteśmy krasnoludki, tralala. I mamy karmazynowe łóżko. Trochę tych łóżek już naprawdę mamy. Nam nie powinny być potrzebne. Ale zobaczymy, czy to nadal ten, to chyba nowy handlarz. Co nam oferuje? Może ci zielony paprosz, mała mimoza, dynia, <laughs> mlecze to na pewno nie chcemy. Trochę też. Okej, to. Poproś. Tak myślałem, bo tak nie wiem, też się patrzyłam. Miam, miam, zjemy i zakończymy odcinek. A to może jeszcze coś zrobimy. Tak, przygotujemy jeszcze rzeczy. Przede wszystkim potrzebujemy chyba wszystko. Dużo desek. Mnóstwo patyków. Patyków, ok. Drabinek dużo trochę będziemy potrzebować, albo nawet na zapas zrobimy. Będziemy potrzebować drzwi. Zapadnie też, myślę, się przydadzą. Płotki to mamy za dużo płotków. Gdzieś tutaj otworzyłam. Tutaj. No i myślę, że na razie tyle i że zakończymy odcinek. Tutaj udało nam się na szczęście wrócić, co mnie cieszy. Do zobaczenia, pa, pa, w kolejnym odcinku na kanale AdaśPlus. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę. Tutaj z widokiem na nasz dach. Tym razem stąd skończymy.